Pie- Pierwszy skok chyba na całkiem niezły, biorąc pod uwagę warunki, ale drugim coś się wydarzyło.
Znaczy, generalnie te skoki nie były jakieś dobre, no ciężko, ciężko tak szybko przestawić się na tego mamuta, jeszcze jedną serię treningową odwołano, której wszyscy bardzo potrzebowaliśmy, więc pozostało w zawodach skoczyć najlepiej jak potrafimy na daną chwilę. Wiadomo, to jest troszkę takie, śmialiśmy się, że pięćdziesiąt procent szans, albo się uda, albo się nie uda. No bo zazwyczaj się udaje, tylko nie wiadomo jak, ale rzeczywiście no, ten pierwszy skok był na takiej granicy, bo tam było już bardzo nisko i równie dobrze mogło skończyć się na sto trzydziestym metrze, ale siłą woli doleciałem tam, gdzie było troszkę powietrza pod narty i też mimo jakichś takich nierewelacyjnych warunków udało się odlecieć na tyle, że dałem sobie szansę skoku w drugiej serii. Paradoksalnie ten skok teraz wydał mi się lepszy z progu, zyskałem więcej wysokości, a później nagle spadłem. Także no, nie wiem, czy było to spowodowane przez warunki, czy może jednak na tej skoczni jest to niezbyt dobre, żeby zyskiwać tyle wysokości, więc nie wiem, muszę, muszę to przeanalizować na spokojnie z trenerem, zoba-, zobaczyć wideo, ale tak mówię, no mam takie mieszane uczucia co do tego drugiego skoku, no. Też miałem takie podejście, że e, jakby wszystko na jedną kartę, albo się uda i będzie naprawdę daleki skok, rekord, albo, albo nie, no niestety ta druga opcja się zdarzyła, ale to jest dopiero pierwszy dzień zmagań tutaj, także mam nadzieję, że, że będzie tylko coraz lepiej.
E, Po Trondheim wydawało się, że może będziesz musiał wrócić do domu, bo tak niezbyt e, była, były te skoki tam też, ale cieszysz się chyba, że jednak tu przyjechałeś.
Tak, no wiadomo, każdy chce skakać na mamucie i też to jest w pewnym sensie taka nagroda dla wszystkich zawodników i myślę, że e, wiadomo, była groźba powrotu do domu po, po tych słabych skokach w Oslo i w Trondheim, no ale jednak no, jakby dostałem szansę, myślę, że też e, zaważyło na tym jakby całokształt e, tego, co do tej pory zrobiłem i cieszę się, że tą szansę dostałem, także postaram się jak najlepiej wykorzystać.